Wygląda jak duże eleganckie kombi. Gdzie mu tam do wysokich jeepów Cherokee, a w terenie radzi sobie nie gorzej. Volvo kieruje ten samochód do ludzi, którzy już jeździli samochodami uterenowionymi, ale mają dość wysokiego wsiadania i dość stylu, w jakim te auta prowadzi się po nawierzchniach asfaltowych. Znawcy Volvo zauważą od razu, że nadwozie cross country to w zasadzie V siedemdziesiąt, czyli kombi udekorowane nakładkami ze sztucznego tworzywa. Zabieg prosty, ale w rezultacie samochód wygląda bardziej rasowo. Od razu wiadomo, że będzie nim można jeździć po nierównych drogach, zwłaszcza że zauważamy duży prześwit między podłożem a podłogą. Różnica w stosunku do V siedemdziesiąt wynosi aż sześć centymetrów. Trudno w to uwierzyć, ale prześwit ten jest centymetr mniejszy niż w Jeepie. Ma to swoje znaczenie na drodze. Dość nisko położony środek ciężkości daje efekty w stabilności prowadzenia samochodu. Samochód jest mocno przeszklony. Proporcje między szkłem a blachą sprawiają, że duża bryła Volvo wydaje się lżejsza. A z drugiej są dobrze widoczne dla innych kierowców. Górna część pokrywy bagażnika zachodzi aż na dach, a więc otwiera się ona bardzo wysoko. Na dobrą sprawę przy załadunku bardzo ciężkich przedmiotów jedna osoba może wejść do środka. Przestrzeń bagażowa jest duża, czterysta osiemdziesiąt pięć decymetrów sześciennych. To więcej niż w autach kombi produkcji B M W czy Audi. A do tego ile fajnych pomysłów. Po pierwsze, podnosimy fragment podłogi i mamy pojemnik na torby z zakupami. Drobne przedmioty nie będą przemieszczać się po całej podłodze. Po drugie, siedzenia tylne są trzyczęściowe i można je składać w proporcji czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. W ten sposób w aucie można przewozić przedmioty o długości stu osiemdziesięciu centymetrów i znajdzie się jeszcze sporo miejsca dla dwóch pasażerów. Tekstylna siatka może być zawieszona zaraz za przednimi fotelami, umożliwiając bezpieczny przewóz bagażu o objętości aż tysiąc sześćset czterdzieści jeden decymetrów sześciennych. Po trzecie, w normalnym położeniu tylnej kanapy jednym ruchem ręki opuszczamy metalową kratę i bagażnik możemy załadować aż po sam dach. Wszystko to nasuwa myśl, że projektował to ktoś, kto sam na co dzień jeździ autem kombi i po prostu wymyślił to dla siebie. Kabina pasażerska jest w zasadzie taka sama jak w Volvo V siedemdziesiąt. Obszerne fotele z przodu i z tyłu, chyba wygodniejsze niż w B M W, Audi i Mercedesie. Elektryczna regulacja przednich wymaga oczywiście słonej dopłaty. Cały kokpit przeniesiony jest żywcem z najbardziej luksusowego modelu Volvo, czyli S osiemdziesiąt. Jest to pomysłowy zabieg marketingowy. W samochodzie niższej bądź co bądź klasy mamy to samo co w aucie najdroższym i do tego nie musimy wydawać pieniędzy na opracowanie i produkcję nowego elementu. Przycisków na środkowej konsolecie jest mnóstwo, ale dość łatwo jest się w tym połapać. Ekran nawigacji satelitarnej, na razie w Polsce mało przydatny, wymaga dopłaty, od której w głowie się kręci. Radio z systemem Dolby Digital również. Elektroniczny system klimatyzacyjny także. W standardzie klimatyzer tylko na przycisk. Elektrycznie opuszczane szyby i elektrycznie regulowane lusterka dopłaty na szczęście nie wymagają. Ale pięknie dopasowana stylem do charakteru auta skórzana tapicerka niestety do wyposażenia standardowego nie należy.
Nie mówimy o cenach, bo poziom ich to czysta abstrakcja. Powiedzmy inaczej. To eleganckie wnętrze wraz z dodatkowym wyposażeniem sprawia, że auto, które Państwo oglądają, jest o czterdzieści tysięcy droższe od modelu podstawowego, który kosztuje przecież prawie dwieście piętnaście tysięcy złotych. No cóż, ktoś powiedział, że pieniądze szczęścia nie dają. Przestańmy więc o nich mówić. Spróbujmy sprawdzić przodu jak auto z co najmniej trzylitrowym sześciocylindrowym silnikiem. W istocie maską mamy motor pięciocylindrowy zamontowany poprzecznie do osi maksymalną moc dwustu koni mechanicznych osiąga w sześciu tysiącach obrotów, a maksymalny moment jest stały w przedziale od tysiąca kilometrów na godzinę. Przy większych prędkościach jest niewiele głośniej. Komfort jazdy na bardzo wygodnych fotelach jest wysoki, na równym asfalcie prowadzi się stabilnie. Zawieszenie to połączenie twardości z miłą dla jazdy sprężystością. Na własnych, szybko pokonanych łukach jest troszkę gorzej, ale nie znaczy to, że Volvo ma pewną tendencję do wnoszenia przodu z zewnątrz zakrętu, jednak w sytuacjach krytycznych siła przenoszona jest coraz większa na koła tylne i samochód wraca na właściwy tor jazdy. Pewną nie było zachowanie auta w warunkach terenowych. Przydałby się reduktor przełożenia biegów, aby uzyskać ruch pełzający, ale i bez tego Volvo, jak Państwo widzą, się na piachu czy na werach całkiem nieźle. O, tutaj widać niekiedy koła jednej osi są przyczepne, napęd przejmowany przez drugą oś. Mówiąc w naszej subiektywnej cross country, wydaje nam najatrakcyjniejszym w całej osi. Tyle i opis na obiektywne nowe. Auto jest